Ten obraz Jezusa Miłosiernego na prośbę pani redaktor Agnieszki Dzieduszyckiej Fundacja Salvatti kropka p l wysyła do jednej z diecezji w Liberii. Pani Agnieszka Dzieduszycka jest zaprzyjaźniona z naszą fundacją. Ona pracuje dla organizacji Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Dokumentuje jej pracę. Podczas jednej z podróży przygotowujących film o kościele w Liberii dowiedziała się, że jeden z biskupów bardzo pragnie, jest zafascynowany postacią siostry Faustyny i chce szerzyć kult Bożego Miłosierdzia zgodnie z orędziem siostry, siostry Faustyny. Ten kraj tam potrzeb, ma różnorodne potrzeby, między innymi obecnie w tym kraju szaleje epidemia eboli. Jest to bardzo niebezpieczna epidemia, ale oprócz tego jeszcze Kościół boryka się tam z wieloma problemami konfrontacji z islamem, ale również i, i, i biedy ludzi, także więc wyzwań jest bardzo dużo. Ten obraz został namalowany na zamówienie fundacji. On miał już tam lecieć właśnie pod koniec marca, ale ze względu na epidemię ten wyjazd został przesunięty na listopad. Dlatego tak, no, chcemy, żeby, szkoda, żeby ten obraz stał u nas w kącie fundacji. Bardzo, Jezusa Miłosiernego bardzo kochamy i lubimy, ale myślę, że lepiej będzie, jeżeli ten obraz będzie omodlony, jeżeli będzie w takich różnych wspólnotach, które modlą się, żeby no, też zawieść tę, tę intencję tam, tam do, do, na ten kontynent afrykański. Dlatego też zwracamy się z taką prośbą do różnych wspólnot, które chciałyby przyjąć na pewien czas ten obraz do siebie, żeby inspirował do modlitwy, jednocześnie też pamiętać o tych ludziach, którzy, którzy, do których ten obraz jest skierowany. Myślę, że to będzie o wiele ważniejsze i piękniejsze, jeżeli ten obraz z takimi intencjami zostanie tam przekazany. Intencja, o której prosimy, to przede wszystkim o szerzenie, o, o to, żeby ten kult Bożego Miłosierdzia tam w tym kraju szerzył się jak, jak najwięcej. Szczególnie też no, prosimy o modlitwę w intencjach, które prosił nas biskup z tamtejszego kraju, czyli o rozwój chrześcijaństwa, o nawrócenie ludzi, o też przede wszystkim ta, ta konfrontacja z islamem jest tam bardzo istotna i, i ważna. No, teraz w tym momencie jest ważna intencja, to jest o uzdrowienie, o, o zatrzymanie epidemii, która w tym, w, w tym kraju się rozwija. Szukamy wspólnot, które chciałyby przygarnąć ten obraz przynajmniej na pewien czas, najlepiej teraz jeszcze przed Niedzielą Miłosierdzia, ale też również i później, jak mówiłem, jest do listopada. Dopiero w listopadzie ten obraz zostanie wysłany do, do Liberii. Należy zajrzeć na naszą stronę w w w kropka salvatti kropka p l, tam już będzie kontakt do koordynatorów i możliwość umówienia, uzgodnienia terminu i przekazania obrazu.